Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj znowu Wisełka. Jestem na swojej miejscówce. Zobaczcie, jak tutaj zarosło. Tu zawsze rozkładałem ponton. Teraz został mi tylko taki skrawek. Ale dzisiaj fajnie, woda wysoka. Elegancko tu sobie go zrzucę. A z krzaczkami to sobie jakoś poradzę. Dzisiaj pierwsze pływanie po wymianach oleju. Zobaczymy, czy wszystko dobrze złożyłem, czy się nie będzie lało gdzieś tam do spodziny. Woda. Pogoda piękna. Także żal było nie skorzystać. Dobra, biorę się za, za składanie. Pompeczka jednak fajnie, super się sprawdza. Jeszcze znalazłem taki troszeczkę lepszy sposób na pompowanie. Miałem to robić z takim wężykiem, dokupować drugą końcówkę, ale teraz robię tylko tak, że to po prostu tu przykładam i pompuję. Także niecałą minutę pompuję ponton do, no, do takiego czegoś, żeby było łatwo podłogę wsadzić. Tak jak tu jest. Jedną ręką mi jest trochę ciężko, ale widać, że się pontonik pompuje.
Czyli generalnie już można podłogę wsadzać. Kiedyś pompowałem zdecydowanie więcej powietrza i było ciężej tą podłogę wsadzić. Teraz jest tylko tak, można powiedzieć, ino ino. Jest dużo lepiej, że człowiek uczy się na błędach. I jeszcze jedno. Nie spinam na końcu tutaj przy dziobie, tylko w tej części. Lepiej mi się to podnosi, nie wiem, możliwe, że dlatego, że tu jest takie wycięcie i no nie wiem, i tak jest lepiej. Zawsze widzę, że wszyscy na końcu robią. Ja ją spinam na końcu tu. Zdecydowanie lepiej. Dobra, jeszcze listwy dopompuję do końca i, i pływamy. No i tak, pontonik na wodzie. W komplecie. Szpeje pozbierane, auto przeparkowane, bo tu jest taki przejazd. dziesięć po ósmej wyszłem z domu. Jest dokładnie teraz dziesięć po dziewiątej, a ja już na wodzie. Więc godzinka, godzinka i wszystko zrobione. No, dwanaście po tutaj na. Myślę, że całkiem nieźle. Dobra, tu widzę jeszcze ktoś coś wykosił. Nie widziałem tego miejsca. No, też bym zrzucił ponton, chociaż trochę gorzej jest. Dobra. Skakuję na, na łajbę i ogień. O, tam sobie też ktoś płynie. To się pościgamy troszkę. <laughs> Dobra. No, silniczek od czwartego szarpnięcia zapalił. Także spoko jest. Kurde, coś mi tu kapie na łeb. Przecież... Aha, wierzba płacząca. Normalnie deszcz kapie. Pada deszcz. No dobra. Wszystko gra.
Mruczy jak kotek. Dobra. Wypłynę stąd i ogień. Muszę dogonić tamtych. Pontonik już daleko za mną. Wyprzedziłem ich. Nie podjęli się walki. Nie chciał się ścigać. Ale widziałem, że miał fajnego elektryka. Takiego na dwadzieścia cztery wolty. Także pewnie bym się jeszcze zdziwił. Ale cóż, nie chciał to. Nie no, żartuję, nie pytałem go nawet. <laughs> Starszy koleś jakiś. Z żoną. Dzisiaj popłynę troszkę dalej niż zwykle, bo zawsze płynę tam do takiego wyjścia. Ale dzisiaj już zobaczę, co tam dalej jest. Jeszcze tam nie byłem dalej. Tu mają fajną miejscóweczkę. Myślałem, że tam wyjdę zobaczyć, ale, ale to, to coś tutaj jest raczej niepewne. Ale spoko. Rybki se łowią. Myślę, że z tamtej strony ciężko jest to znaleźć, bo jest zarośnięte. Jedynie z wody, jak ktoś pływa, to ma taką opcję to odszukać. Kto wie, to wie, właściciel wie, jak tu dojść, ale tak to poza tym to podejrzewam, że ciężko. Zbunkrowane tak, że na równo z wydmą. Oczywiście śmieci tam też nie brakuje.
Może z powrotem się odważę tam wejść, zobaczymy. Sprawdzę wiosłem tą ziemię, czy się nie zapadnę. Kurde, nigdy nie płynąłem w tą stronę, a okazuje się, że tu jest chyba więcej do pływania w tą stronę niż w tamtą, do tej śluzy. Kolejna miejscóweczka, taka bardziej na widoku, bym powiedział. No i oczywiście tego nie będziecie widzieć, ale widzę szyby porozbijane. Jak już jest coś na widoku, to już wiadomo, że będzie jakieś coś zdemolowane. Tamta była w krzakach, nikt nie wiedział, no to było całe. Kurde, nie wiem nawet, gdzie ja jestem teraz. Jakiś kościół. Ale jeszcze płynę dalej. No i chyba koniec mojej przygody. Już wiem, gdzie jestem. Dopłynąłem do śluzy. Więc zaraz nawracam, nie będę tam podpływał już bliżej. Tu może coś porzucam magnesikiem. No, magnesikiem porzucałem. Nie ma skarbów. Coś nie mam szczęścia. No nic, wracam powoli. Może trochę powiosłuję.
Czemu nie? Ja raz będę z prądem płynął, to będzie lepiej. Kurczę, podkusiło mnie tu jeszcze podpłynąć. Jest tutaj wędkarzy wpierony. Także jeszcze tu kawałeczek można było spokojnie podpłynąć, a teraz już widzę, że chyba o, jeszcze tam kawałeczek podpłynę. I nawracam. No, dalej się już nie da. Może jeszcze trochę, ale lepiej nie. Także zawracam. Są zawodniczki do ścigania. Czuć moc!
Woo! Prawie cały czas na pełnym gazie. Chłodzenie jest. Dopływam na miejsce już. W tą stronę szybciutko. Nie wiem, czy pięć minut minęło i jestem praktycznie przy samochodzie. Także tyle. Koniec wycieczki, wracam do domu. Także trzymajcie się, cześć. I do następnego razu. Następny raz myślę, że będzie może nad jakimś jeziorkiem, bo wybieram się nad jeziorko Mucharskie. Być może nawet jutro. Więc zobaczymy. Może się uda. Jak będzie pogoda, także jest duża szansa. Także trzymajcie się, cześć.